Jak się wsłuchamy, słychać kury, bo tutaj niedaleko sąsiad ma kury, krów nie ma, ale także jak się wsłuchamy, słychać szum pszczół. Poddamy im ciasto w miarę sprytnie. No, udało nam się ładnie to zrobić. Jeszcze dodamy ocieplenie i już. Teraz są okres, gdzie jest młody czerw. Młody czerw się rozwija. Matka pszczele znoszą, no, czerwią, aby te pszczoły, które się rozwiną, będą w kwietniu, w maju zbierały dla mnie miód. No. Dajemy. O, tu jest dość. O. Tu jest sucho. Dlaczego tam jest mokro? Nie wiem. Dobra, podłożony jest czerw, znaczy podłożone jest ciasto, czyli ja mam spokojne, że przeżyją. Jedyną rzeczą, która może być, jedyną rzeczą, która może być to to, że pszczoły trzeba będzie na wiosnę leczyć przeciwko warozie. Mają jedzenie na przeżycie. No, mogą być jeszcze mrozy, mogą być jeszcze pogody niesprzyjające, więc to jest zapas. Dzisiaj jest za zimno, mimo że tu pszczoły latają, jest ciepło, ale nie robi się otwierania uli, bo to tak jakby sobie ktoś mieszkanie otworzył, drzwi, okna, wszystko i przez jakiś czas w takiej pogodzie, przez jakiś czas, nie wiem, szukał czegoś. Nie można tego robić. Daliśmy im tylko jedzenie, ja tylko zastosowałem metody, dałem im, podkarmiłem je. Jeśli będą potrzebowały, wezmą pokarm. Jeśli nie będą potrzebowały tego pokarmu, nie będą brać. Nie należy im grzebać w gnieździe. Możemy się tylko domyślać i wiemy o tym, że czerwią już matki. Będzie młode pokolenie na okres, w którym będą zaczynały młode pszczoły pracować. No nie chcę powiedzieć, że na mój pożytek, na miód dla mnie w okresie zaczną już kwietnia, maja, potem się będą rozwijać. Mam 5 roi. W tym roku może Znów zrobię 3 więcej. Nie ma się co być chytrym, bo niestety nie wiadomo, jak będzie. Jeśli będzie pogoda, będzie miód. Nie będzie pogody, nie będzie miodu, a jednak wtedy trzeba karmić te pszczoły, te roje trzeba karmić, dbać, leczyć. Także pozdrawiam, do następnego razu. To chyba będzie już w miesiącu kwietniu.